Dziś test obudowy, której premiera miała miejsce kilka dni temu, ale z tego, co się orientuję, na polskim YouTube jeszcze nikt tego nie wrzucał, także tak czy inaczej będę pierwszy. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na test obudowy Be Quiet Dark Base 701. Wyglądem przypomina no troszeczkę Shadow Base'a 800, ale to jest jedyne podobieństwo, ponieważ pod kątem konstrukcji jest tutaj zupełnie inna bajka. Jak zwykle zaczniemy od przodu. Tutaj mamy panel wykonany z tworzywa, dobrej jakości tworzywa, z siatką i podświetleniem ARGB. O podświetleniu będę mówił za chwilkę. Sam panel w bardzo łatwy sposób możemy zdemontować. Zobaczcie, łatwo schodzi. Co do tutaj podświetlenia, to mamy styki, nie ma żadnych przewodów, także nie będzie plątaniny kabli. Za to leci plus. No i pod panelem, jak widać, znajduje się filtr przeciwkurzowy siateczkowy. Bardzo łatwo możemy go zdemontować. Tutaj na górze montowany jest on na magnes. Pod filtrem fabrycznie zainstalowany już wentylator 140 mm z Silent Wings 4. Jest to oczywiście śmigło PWM. Co do opcji montażu w ogóle wentylatorów na przodzie, to możecie posadzić 340 lub też 320. A co do wsparcia dla chłodnic, to jest to 240, 360 i 280 mm, nie wejdzie Wam 420. Jeżeli chodzi o profil tych chłodnic, o tym powiem Wam za chwilkę. A no i dodać muszę, że ta przednia ramka do montażu wentylatorów czy też chłodnic jest demontowalna, żeby po prostu łatwiej było to zrobić. Teraz przejdziemy na panel boczny. Ten wykonany, jak widać, jest z hartowanego szkła, delikatnie przyciemniany. To akurat dla mnie jest plusem. Żeby go zdemontować, odkręcamy na tyle dwie szybko śrubki i panel wyciągamy. Szkoda jednak, że nie jest on montowany na jakieś zawiasy, byłoby to o wiele wygodniejsze. Co do profilu chłodnic na przodzie, tutaj zerknijcie. W momencie, kiedy zamontowana jest ta zaślepka, to tego miejsca na chłodnicę macie 32 mm. Po jej zdjęciu to miejsce wzrasta do 155. Oczywiście tyczy się to chłodnic 360 mm, bo gdybyście montowali 240 czy też 280, no to montujecie je tutaj wyżej, czyli ta klapka Was, że tak powiem, nie interesuje. Notabene macie w komplecie dorzucone dwie takie klapeczki, czy też zaślepki, jedna perforowana z kierunkowaniem takim tutaj strumienia powietrza na kartę graficzną i druga jest pełna, także którąś sobie możecie wybrać. Jak już we wnętrzu obudowy jesteśmy, to powiem Wam jeszcze o jednej sekcji dość ciekawej. Tutaj zobaczcie, mamy trzy zaślepki. Po ich zdjęciu macie miejsce na montaż rezerwuaru z pompą, gdybyście budowali customowy układ chłodzenia cieczą, także bardzo fajna opcja. Natomiast z tyłu tej właśnie tacki można posadzić dyski SSD czy też HDD, ale o tym będę mówił za chwilkę. Na tacy płyty głównej oczywiście mamy duże wycięcie, gdybyście chcieli zmieniać chłodzenie na procesorze, bez konieczności wyjmowania płyty głównej z obudowy. Co do standardu płyt, jakie Wam się w tej skrzynce zmieszczą, to Mini ATX, Micro ATX, ATX i Extended ATX, czyli te szersze płyty. I teraz tak, w momencie montowania płyty powiedzmy ATX możecie przewody, które pod tą płytę podłączacie, czyli 24 pin czy powiedzmy USB 3.0, przeprowadzić sobie tymi otworami. Natomiast gdybyście montowali płytę szerszą, no to macie tutaj otwory w tym miejscu, większe jeszcze i też nie będzie problemu z ich podpięciem. Teraz kilka słów na temat tego wycięcia do przeprowadzania przewodów, które podpinamy na dół płyty głównej. Tutaj względem poprzednika, czyli 700, zostało to dość mocno poprawione. Te otwory, czy też ten otwór jest dość duży, także bez problemu możemy nawet przeciągnąć tędy przewód zasilający kartę graficzną PCI Express. Także fajnie, że Be Quiet to poprawił. Dalej, jeżeli już tutaj w okolicy chłodnicy, nie chłodnicy, a piwnicy, przepraszam, jesteśmy, to jej bok wykonany z tworzywa jest demontowalny, nie bez powodu, także możemy sobie to, proszę bardzo, wyjąć, ponieważ całą tacę płyty głównej możemy sobie odwrócić do góry nogami i przemontować na tą stronę obudowy. Dlatego też w tym celu ten panel musi być zdejmowany, no i później oczywiście przekładacie sobie go na drugą stronę, żeby wszystko ładnie tutaj zasłonić. Obudowa umożliwia montaż kart graficznych wertykalnie, także mamy tutaj trzy śledzie, aczkolwiek nie proponowałbym Wam montować karty graficznej o profilu grubszym niż 2,5 slota, żeby jakaś tam przestrzeń pomiędzy panelem z hartowanego szkła została. Ale tutaj mam jedną uwagę, mianowicie raz, że nie mamy żadnego risera dołączonego w komplecie, a dwa, że nie ma tutaj żadnych otworów montażowych, żeby go przykręcić, także to powinno moim zdaniem tutaj się znaleźć. Przejdźmy teraz na tył, tutaj od góry mamy otwory wentylacyjne, dalej zainstalowany fabrycznie już wentylator Silent Wings 4 140 mm. Możecie posadzić sobie w zamian 120 i obydwa wentylatory można sobie regulować w pionie. To się przyda, gdybyście montowali chłodnicę na topie obudowy. 7 slotów rozszerzeń, zaślepki są perforowane, wykręcane oczywiście, czyli standard. No i zasilacz montowany na spodzie, przykręcany do takiej specjalnej ramki, także najpierw musimy ramkę odkręcić, przykręcić ją do zasilacza i później całość wepchnąć od tyłu obudowy. Zasilacz jest ofiltrowany, ale jak to ma miejsce w przypadku obudów Be Quieta, dostęp do filtra jest od przodu. Także tutaj sobie go wyciągamy. I ten filtr zasłania cały spód obudowy, dlatego że też w przedniej części na spodzie można zainstalować wentylator 120 lub 140 mm, ale o tym powiem Wam za chwilkę. Drugi panel w obudowie wykonany jest z metalu, pełny, bez żadnych wytłoczeń, te nie będą tutaj potrzebne. I też o czym trzeba wspomnieć, mamy tutaj matę bitumiczną wyciszającą, dość konkretną. Co do miejsca na przewody, od tego zacznę, jest go naprawdę sporo. W tej części obudowy 20 mm i w przedniej aż 30, także z tym problemu nie będzie. Mamy też sporo takich kanalików do przeprowadzania tych przewodów, poprowadzenia tych przewodów, żeby ładnie wszystko wyglądało. Teraz tak, w przedniej części obudowy, też o tym mówiłem wcześniej, możliwość montażu dysków HDD i SSD 2,5 cala. Tutaj jeden na górze, jeden na dole. Następnie kolejne miejsce na SSD 2,5 cala znajduje się w tym miejscu, czyli na tacy płyty głównej i obok niej kontroler, pod który możecie podłączyć do 8 śmigieł 4-pinowych, czyli PWM. Raz, że możecie sobie sterować szybkością obrotową tych wentylatorów za pomocą przełącznika na przednim panelu obudowy. Macie 3 szybkości obrotowe lub też możecie sobie za pomocą tutaj takiego przewodu sygnałowego PWM podłączyć go pod płytę główną.
I dzięki właśnie krzywej ustawianej na płycie głównej tymi śmigłami sobie regulować, czy też te śmigła regulować. Jak już przy przewodach jesteśmy, tutaj mamy USB 3.0 na przedni panel, czy też górny panel obudowy. Dalej front panel, ale tutaj tylko i wyłącznie zasilanie, jak i dioda tego zasilania. Dalej USB typu C, który też na przednim panelu się znajduje. Dalej końcówka ARGB, gdybyście sobie chcieli zsynchronizować podświetlenie obudowy z resztą komponentów, a też nie używać tego przełącznika na przednim panelu. No i rzecz jasna mamy też panel audio na przód, jak i końcówka SATA, którą podpinamy pod zasilacz, żeby zasilić właśnie panel sterowania wentylatorów. Też to, o czym mówiłem wcześniej, czyli na spodzie możliwość zainstalowania wentylatora 120 lub też 140 mm. Natomiast nie widzę większego sensu, aby to robić. Teraz tak, w komplecie z obudową dorzuconą mamy taką tutaj zaślepkę, znaczy ramkę w sumie, do której mocujecie opcjonalnie klatkę na dysk HDD czy też SSD. Kolejna ważna rzecz to długość zasilacza. No tutaj zmieszczą Wam się naprawdę długie jednostki razem z przewodami 325 mm, także nie będzie problemu nawet z tymi większymi zasilaczami. Przechodzimy na górę obudowy. Tutaj jak widać mamy siatkę. Na bokach tej siatki jest coś ala szczotkowane aluminium, ale jest to tworzywo, także też warto o tym wspomnieć. Nie ma tutaj żadnego filtra, ale nie jest on konieczny. Tak jest przynajmniej moje zdanie. Cały górny panel po odkręceniu dwóch szybkośrubek możemy sobie łatwo zdemontować. I teraz tak, co do opcji chłodzenia na topie, tutaj będzie łatwiej mi to pokazać po odkręceniu dwóch dosłownie śrubek. Dobra, panel łatwo możemy sobie wysunąć, zobaczcie. Teraz do niego podłączony mam wentylator, ale dałem radę. I teraz tak, co do opcji montażu wentylatorów 3x140 lub też 3x120. Chłodnice maksymalnie wejdą Wam 360, nie wejdzie Wam 420. Natomiast co do ich profilu, tutaj wygląda to następująco. Według moich wyliczeń, montując 280, jeżeli pamięci nie przekraczają 48 mm, pamięci RAM oczywiście, no to tak naprawdę nie macie większego limitu z grubością chłodnicy. Gdyby pamięci były wyższe, to wtedy macie 52 mm, czyli standardowe takie IO 27 chłodnica, 25 wentylatory. Jeżeli chodzi o 360, tak naprawdę większych ograniczeń nie macie. Czy też 240 możecie montować spokojnie grubaski, ponieważ no, pamięci musiałyby przekraczać 60 mm, żeby był jakiś problem z zamontowaniem chłodnicy. Także fajna opcja, no i mówię, o tyle wygodnie, że możemy sobie tą ramkę zdemontować i łatwiej zainstalować czy to wentylatory, czy chłodzenie. No i zwróćcie tutaj uwagę, jak ona daleko, czy dokładnie tam otwory montażowe na 240 i 280, czy też 360, 280 są odsunięte tutaj od tej strony obudowy. Dzięki temu ta kompatybilność jest taka, jaka jest. Moim zdaniem całkiem spoko. Jeżeli chodzi o panel wyjść, który znajduje się na górze obudowy, tutaj znajdziemy m.in. dwa porty audio, mikrofon, słuchawki, USB typu C, dwa porty USB 3.0 typu A, Regulacja obrotów wentylatorów, trzy zakresy, 600, 1200 i 1900 i po tej stronie mamy tutaj możliwość przełączania sobie zmiany tak naprawdę podświetlenia RGB w tej obudowie. W skrócie mamy kilka kolorów i przy każdym z kolorów po kilka opcji, plus jeszcze oczywiście tęczę. Także mieliśmy niebieski stały, teraz on będzie przechodził sobie od góry do dołu. Pomarańczowy i dokładnie to samo. Teraz chcę przejść do tęczy, żeby ją Wam pokazać. Tutaj mamy turkus, bardzo fajny ten turkus jest. Kubie się podobał. Proszę bardzo, jedna tęcza i druga, która jest moim zdaniem fajniejsza. O, to jest ta. Czyli jeżeli ktoś lubi coś takiego, to powinno mu się to podobać, ale przypomnę, możecie spokojnie sobie to zsynchronizować za pomocą złącza 3-pinowego ARGB z płytą główną. Co do wysokości chłodzeń, jakie Wam się zmieszczą w tej obudowie, to 185 mm, także każde praktycznie dostępne na rynku. Nawet gdyby były to duże chłodzenia, gdzie trzeba będzie podnieść przedni wentylator, żeby była lepsza kompatybilność z pamięciami RAM, to też problemu być nie powinno. No i długie karty graficzne, bo 430 mm. Oczywiście gdybyście montowali chłodnicę na przodzie obudowy, no to w tym momencie o tą grubość chłodnicy musicie sobie to miejsce na kartę odjąć. Ale tak czy inaczej nie będzie problemu ze zmieszczeniem powiedzmy kart typu RTX 4090, które jak wiadomo małe nie są. No i to, o czym mówiłem wcześniej, że można w tej obudowie zainstalować sobie rezerwuar z pompą. Zobaczcie, ile tutaj mamy na to miejsca, czyli zdejmując te zaślepki, możecie sobie tutaj to przymocować, gdybyście chcieli budować w obudowie customa. Także pod customa jak najbardziej ta obudowa też jest przystosowana. Tyle z ważniejszych rzeczy. Gdybyście jednak mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Ja teraz zabieram się za testy. Wykonam je tak jak zawsze w przypadku innych obudów, czyli podłączam wentylatory pod płytę główną i za pomocą krzywej, którą ta płyta ustawia, będziemy to wszystko sprawdzali. Aczkolwiek zrobię jeszcze jeden dodatkowy test na ustawieniach wentylatorów 1200, czyli tym środkowym, tej środkowej opcji, która jest dostępna na kontrolerze. I pokażę Wam też, jak wygląda w ogóle poziom głośności na wszystkich tych szybkościach obrotowych sterowanych za pomocą kontrolera, czyli 600, 1200 i 1900. Zaczniemy od temperatur procesora, gdzie to Dark Base 701 plasuje się w czołówce stawki, ustępując jedynie Torrentowi od Fraktala. Po zmianie obrotów śmigieł na 1200 temperatura wzrosła o zaledwie 1 stopień Celsjusza, przy czym było sporo ciszej względem ustawień automatycznych. I teraz zerknijcie na wykres z poziomem głośności. Przy wentylatorach regulowanych przez płytę główną 701 jest obudową dość głośną, ale po ustawieniu śmigieł na stałą wartość 1200 jest mega cicho, a przy tym, jak widzieliście, wydajnie. Jeżeli chodzi o temperatury karty graficznej, to mimo tylko jednego wentylatora na przodzie są one na bardzo dobrym poziomie. Delta wyniosła okolice 45 stopni Celsjusza. I ponownie po zmniejszeniu obrotów na 1200 za pomocą kontrolera wzrost temperatury nie jest duży, a można powiedzieć wręcz marginalny. Co do poziomu głośności, to w obydwu przypadkach jest on na bardzo niskim poziomie, poniżej 39 dB, co plasuje Dark Base 701 w czołówce stawki.
Ok, moi drodzy, czas na kilka słów podsumowania. Zacznę od wyniku wydajności, które widzieliśmy przed chwilą. Co do temperatury procesora, topka stawki, z kartami graficznymi jest troszeczkę gorzej, ale jednak cały czas bardzo dobre wyniki, także z wentylacją w tej skrzynce problemu nie ma. Jest to też skrzynka cicha, aczkolwiek proponuję Wam jednak używać tego wbudowanego kontrolera obrotów, ustawić go sobie na tą środkową wartość 1200, bo będzie i cicho, i będzie wydajnie. I właśnie, co do poziomu głośności na poszczególnych ustawieniach tych wentylatorów, przy 600 obrotów na minutę jest około 36 dB, także obudowa jest niesłyszalna, mega cicha przy 1200 obrotów na minutę. No i niestety jak już dacie na maksa, czyli 1900, no to w tym momencie macie ponad 47 dB i robi się już nieprzyjemnie dla ucha. Wzorowe wręcz ofiltrowanie, bardzo dobra jakość wykonania. Fajny bajer w postaci tej odwracanej tacki na płytę główną, także możecie sobie to wszystko do góry nogami przekręcić. Jeżeli ktoś oczywiście chce, żeby jego komputer wyróżniał się spośród tłumu. Do tego skrzynka przestronna, wysokie bardzo chłodzenia na procesor, długie karty graficzne. Możecie spokojnie zbudować sobie układ customowy chłodzenia cieczą, bo macie miejsce na rezerwuar, na pompę. Aczkolwiek tutaj do jednej rzeczy się może doczepię, mianowicie ten profil chłodnic na przodzie bez zdejmowania tej klapki, no powinien być troszeczkę większy. Tak jest moje zdanie. W Shadow Base ta klapka była dość mocno odsunięta i tam zdecydowanie grubsze chłodnice Wam wchodziły. Szkoda też, że nie ma możliwości instalacji AIO czy też chłodnicy 420 mm, no bo biorąc pod uwagę wymiary tej skrzynki, no mogłoby to się tutaj znaleźć. W Shadow Base 800 jak najbardziej taka opcja istnieje. Ale plus leci za to, że na górze zmieszczą Wam się chłodnice o dość dużym profilu. W przypadku 360 większych ograniczeń nie ma. Jeżeli chodzi o 280, no to w tym momencie, jeżeli pamięci nie przekraczają 48 mm, to też zmieszczą Wam się tam grubaski. Także trzeba o tym wspomnieć. No co do wyglądu, oczywiście o gustach się nie dyskutuje. Obudowa mnie osobiście całkiem się podoba, przyznam szczerze. Ma troszeczkę takich obłych kształtów, nie jest zbyt kanciasta, także dla mnie na plus. No i kolejna rzecz to trzy śmigła 140 mm Silent Wings 4, czyli topka, że tak powiem, jeżeli chodzi o wentylatory Be Quieta, zamontowane już fabrycznie, aczkolwiek no w tej cenie, bo obudowa nie jest tania, kosztuje 1049 zł, powinno być jeszcze jedno śmigło, jeden wentylator zamontowany na przodzie, takie jest moje zdanie. Szkoda, że tutaj te wstawki na górze ala szczotkowane aluminium to jest tworzywo, a nie jednak aluminium. No jak mówię, szkoda, że w takich gabarytach nie zmieścimy tutaj żadnej 420, no bo gdyby ktoś ewentualnie właśnie chciał budować sobie customa, to taka opcja moim zdaniem powinna istnieć. Na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Linka do obudowy macie w opisie tego filmu. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.